Dzień dobry, firmóweczka. Chciałem zrobić tutaj odcinek demontująco-informacyjny, bo wydaje mi się, że powinienem dla tych moich wiernych dwóch lub jednego słuchacza odnośnie, o jest tu tam jakieś śmieci, to zaraz zasłonię, zobaczcie. Kwestie z tego typu. Chciałem powiedzieć, że tak, maratończyk poległ. Po 3 tygodniach treningowych doznałem kontuzji, jakby nie jakiejś poważnej, że mi wyrwało całą nogę, ale bardzo niekomfortowo mi się zaczęło biegać i boleśnie, bym powiedział, także nie mogłem biegać. No i tak sobie próbowałem co tydzień, co dwa coś, ale się niestety nie udawało. I dopiero od 3 tygodni niecałych robię jakiś sport, ale do biegania jeszcze chyba jest mi daleko, muszę tą nogę, kolano konkretnie wzmocnić. Także tutaj dementuję to, <clears throat> że pojawię się na maratonie, bo się nie pojawię niestety. Pojawię się wtedy w Polsce, kiedy ten maraton jest, ale nawet do Krakowa wydaje mi się, że takiej wycieczki nie urządzę. To jest pierwsza rzecz zasadnicza. Druga rzecz, chwalę się, że już dotarłem na siłownię <clears throat> i to jest fantastyczne. Mam tam kilka takich nowych zajaweczek, w sensie nowych, nowych starych, no. Coś tam pływam, coś tam wiosłuję, coś tam. Orbitrek to jest moja nowa zajawka. Dzisiaj byłem 30 minut prawie, bardzo intensywnie i czuję się jak po fajnym bieganiu, a kolano nie boli. Znaczy nie rwie w ten sposób, bo gdzieś tam cały czas jeszcze mogę powiedzieć, że je czuję. Także dementuję to wszystko. Weekend genialny, powiem wam szczerze, miałem wolną sobotę i byłem godzinę w domu, a miałem w planie sobie poleżeć. Bo tu coś tam, jakieś śniadanie, tu coś tam, jakieś tam spotkanko małe, jedno, drugie, trzecie i się zrobiła 21:30, jak wylądowałem. A po tym czasie to już nie liczę, bo normalnie o tej porze to i z pracy potrafię wrócić, jak praca się przeciągnie. Także no, dzień wolny, bardzo intensywny. Nie czuję, żebym poleżał na kanapie. Zabukowałem też tatuaż i mam nadzieję, że tym razem się nic nie wykrzaczy. Kilka ciekawych wątków w moim życiu jakby też się pojawiło, o których wam nie powiem. Tak jest, proszę Państwa. Życzę Wam pięknego dnia. Pozdrawiam serdecznie i buziaczki.